Moje zamówienia z dostawy ciągle znikały z ganku, więc wypełniłam atrapę paczki kocim żwirkiem i sosem z pieprzem duchów, żeby złapać złodzieja. Przez tygodnie ktoś zabierał moje zakupy i zamówienia z restauracji w ciągu kilku minut od dostawy, zostawiając mnie głodną i sfrustrowaną. Kierowcy dostaw zapewniali, że wszystko zostawią pod właściwym adresem, ale moja kamera pokazywała sąsiada szybko zabierającego paczki. Kiedy go skonfrontowałam, zaprzeczył wszystkiemu i zasugerował, że firma dostawcza kłamie o udanych doręczeniach, by uniknąć odpowiedzialności. Jego manipulacja doprowadziła mnie do szału, zwłaszcza że nagrałam go na wideo na gorącym uczynku kilkukrotnie, kradnącego moje jedzenie. Postanowiłam dać mu nauczkę, tworząc fałszywą paczkę wypełnioną jak najobrzydliwszą kombinacją, jaką potrafiłam sobie wyobrazić. Wmieszałam używany żwirek dla kota z przeterminowanym mlekiem, zgniłymi jajkami i skoncentrowanym ekstraktem z pieprzu duchów, po czym zapieczętowałam to w realistycznym pojemniku na jedzenie. W ciągu godziny od dostawy usłyszałam krzyki z jego mieszkania, gdy odkrył odrażającą zawartość swojego skradzionego posiłku. Przyszedł do moich drzwi wściekły i oblany tą ohydną mazią, domagając się wyjaśnień, dlaczego otruliśmy jego paczkę. Spokojnie wyjaśniłam, że to w ogóle nie była jego jedzenie i może powinien przestać kraść czyjeś przesyłki, jeśli nie chce niespodzianek. Już nigdy więcej nie ukradł żadnej dostawy.